To, co się dzisiaj stało, jest naprawdę niesamowite, ponieważ będziemy mogli wejść do prawdziwej bazy toalet. Sajmon, rozumiesz to?
Do czego, Jerry?
No do bazy toalet wreszcie otworzyli i sprawdzimy, jak to wygląda od środka, tylko najpierw znajdziemy sobie nowego morfika w kościele, który znajduje się...
Pum, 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 pum.
Tam coś masz, Simonek? Nie, tam chyba nic nie ma. Mamy naszego pierwszego zegareczka. Ej, czy on wygląda jak mucha?
Ej, myślę, są morfy.
No ich się niestety zdobyć nie da, ale poza tym mamy do zdobycia aż 20 nowych postaci, bo nawet ponad 20. I pierwszą jest coś takiego, wow, dobra, on sobie jakoś uderza rączkami. W sumie to jest całkiem ciekawe, bo ma wszędzie zegarki wokół siebie i bardzo ciekawy płaszczyk razem z krawacikiem i ze wszystkim. No ale sami zobaczcie, co się dzieje tutaj. Czy to będzie TV Man kolejny? TV Man mem? Ej, czemu on ma jakąś memową twarz?
Ej, to wygląda taki baconek dopiero co wbił, taki nowy.
No właśnie, jak baconek, możemy go sobie sprawdzić i to jest chyba faktycznie baconek przebrany za TV Mana po prostu.
Ej, Jerry, widzę następny morfik.
Dobra, a ja mogę sobie kliknąć. Ej, co jest? On może swoją głowę wyrwać, dziwne dosyć.
Ej, jaki fajny jumpscare.
Co ty tutaj zdobyłeś teraz? Też to chcę. BOOM! Ej! Rocketaman, Rakietaman! Jak ty wyglądasz, Sajmon, tylko mnie nie wysać przypadkiem, może rakietę?
Ej, Jerry, szkoda, że on ma taki słaby jumpscare, patrz, bo on kopie, a nie strzela tą rakietą.
Ej, gdzie kopię, gdzie kopię? Pokaż.
Uwaga, pum!
Ej, dobra, prawie mi kopnąłeś. Przejdźmy kawałeczek dalej, bo tutaj jest jeszcze jedna postać i to będzie pierwsza toaleta w dzisiejszym odcinku, do której szybciutko sobie biegniemy i uwaga, co to będzie, co to będzie? Wow, DJ Toilet. Ej, mam wrażenie, że już kiedyś takiego zdobyliśmy. No ale on prezentuje się w taki sposób i jest na pewno bardzo dobrym DJ-em i puszcza świetną muzyczkę. Zobaczcie, jak się trzęsie, klikam Q. Kolejnym miejscem jest oczywiście Dubaj, w którym też jest bardzo dużo postaci. Ej, co jest? Czemu to jest jakieś skaniemiałe?
Ej, to Jerry jest mythical chyba, bo jest takie czerwone.
Ja to w ogóle jakoś źle powiedziałem. Ej, to jest malutkie! Zobacz, to jest takie mega kamieniste. Oni się ruszają nawet, co jest?
Oh my god, co to było?
Możemy tym uderzyć? Czekaj, czekaj, ja cię uderzę. O, ile tu masz laserów na sobie teraz i możemy sobie jeszcze skakać tymi główkami. Tu się naprawdę dzieje bardzo dużo i to jest w ogóle toilet mega laser. Jak ty wyglądasz? Masz taką mega przestraszoną twarz. No ale dobra, idziemy po kolejną toaletę, bo tych toalet jest bardzo dużo w tym update'cie. Scary Astro Toilet, jakaś toaleta z kosmosu chyba. No dokładnie tak wygląda, ma jakieś rakiety, laser. Czekaj, strzelimy sobie tym. O, i wystrzeliwuję te wszystkie rakietki. Szybko po kolejne, bo tu się dzieje za dużo naraz. Wiem, że jeszcze jeden TV Man jest chyba dokładnie tutaj, więc szybciutko po niego idziemy. Czy to będzie TV Man? Proszę powiedzcie mi. Tak, mamy tutaj telewizorek i uwaga, kto to będzie? Czy to jest Duff Boom? Co?
Ej, co jest?
Mega dziwne. No ale dobra, ej, on nas śledzi, on nas teraz kameruje, tak wiesz, ogląda nas, co my robimy.
No, ej, jaki jumpscare fajny.
W ogóle to jest chyba coś takiego, jumpscare jest taki, że sobie kręci tymi łapkami, patrzcie, i chyba nas uderza. No właśnie w taki sposób. I na Q mamy jeszcze jakieś podskakiwanie? No dobra, on się tak po prostu kręci. Ale on w taki sposób nas obserwuje, więc nie możemy mieć tego morfa, bo on widzi, co my w tym momencie robimy. Szybko idziemy sobie jeszcze do bazy kameramenów, a potem pójdziemy do bazy Skibidi Toilet, do mega ciekawej miejscówki, której jeszcze nigdy nie byłem. Co to jest? Kolejna pszczółka, Drill Heavy Man. Będziemy drillować, zrobimy dziurę w ścianie. To jest czerwona postać.
Jaki on jest ogromny, co?
Co? Ej, to jest chyba największy morf, Jerry.
I on normalnie drilluje. Największy to on chyba nie jest, na pewno jest mega szeroki, ale możemy sobie tak w ziemię się wbić. I wjedziemy sobie jeszcze raz windą do góry. Sajmon, widziałem, co ty się zmieniłeś, ponieważ u góry mamy też toaletkę.
<laughs>
TV Radar Toilet? Co? Ej, może to jest toaleta, która pozwala nam patrzeć przez ściany, gdzie się znajdują inne. Sprawdzimy to sobie. TV Radar, TV Radar, ale halo, czy możemy jakiś radar sobie włączyć? Wchodzimy do środka. Czekaj, pik, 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 pika mi coś i mamy tutaj toaletę kolejną. A w sumie to nie toaletę, tylko bardziej Drillmana. Drill Woman to jest, co jest? Drill Woman jeszcze nie mieliśmy. Jak ona super wygląda, ma takie macki z tyłu z kolcami. Cyk, Simonka. O, ona sobie tak po prostu nim uderza. Prawie wygląda jak taki pajączek, ale ogólnie to jest naprawdę mega ciekawe. Zrujnowane miasto, w którym również są nowe postacie i jest tu boom, ej, to jest właściciel Skibidi Toilet, tylko odbieramy to i to jest chyba jego nowa postać. Nie wiem dlaczego, ale tutaj jest bardzo smutny. Może dlatego, że wreszcie dostaliśmy się do bazy Skibidi Toilet, rozumiesz to? Do bazy toalet? Bo oczywiście dzisiaj tam wejdziemy i będą tam takie toalety jak Fire Toilet, to jest toaleta z trzema głowami.
Ej, Jerry, co będzie następne?
Następne, no właśnie, wiesz co, jeszcze jest tutaj jedna toaleta, musimy sobie jeszcze sprawdzić w ogóle, co my tutaj dostaliśmy. I to jest coś takiego, to jest pszczółka jakaś z trzema głowami i rakietkami? I ona w ogóle uderza głową zamiast rakietami.
Ej, co jest? Jest faktyczne, ja nie widziałem tego, bo jest żółte na żółtym.
No, jest tak mega na samym końcu ukryte, więc warto oglądać do końca, bo dowiecie się, są wszystkie nowe postacie, a dzisiaj znajdziemy chyba z 22, więc jest tego naprawdę bardzo dużo. I kolejnym jest Armored Rocker, coś tam, Toilet. Czy to jest to, co ty ubrałeś? Nie, to chyba nie jest to.
Właśnie, Jerry chyba nie, ale nie pokazało mi się jako nowe.
Co? Ja chcę coś takiego. Ej, to zakłada maskę, jak chodzimy, żeby go nie uślepiało.
<laughs> Ale kozackie!
I rakietkami jeszcze strzelamy, pyk. Dobra, te rakietki jakieś zbagowane. Ale teraz jest najważniejszy moment, ponieważ właśnie jesteśmy w bazie toalet i są wreszcie otwarte drzwi, więc za to musicie zostawić łapkę w górę, a my powolutku wchodzimy do środka.
Dobra, Jerry, powiem ci pierwszy. O kurczę, to jest ładnie!
Co? Ej, czekaj, Projector Man coś tam, kapitan? Czy sterujemy jakimś samolocikiem? Witam, witam wszystkich.
O, Jerry, nice, ale super update. <laughs> Dodali tylko będzie.
Dobra, zaraz sprawdzimy, co tam wszystko jest. Zobacz, ej, co to jest Ghost Toilet? Jakie to jest straszne! What, jak to wygląda? Naprawdę takie toalety są w bazie Skibidi Toilet? Czy to jest straszne, Sajmon?
Ej, może to są, Jerry, właśnie toalety, które dopiero są wyprodukowane jakby.
No, ja też tak myślę, bo czegoś takiego to jeszcze nigdy nie widziałem. On strzela rakietami, uderza w ogóle jakimiś nożami z tego, co widzę.
Ej, to jest straszne.
Jest naprawdę bardzo straszny z twarzy. Nie wiem, co ty jeszcze dobrałeś, ale mamy również toaletę z magnesem. Tylko że niestety nie da się go założyć. Zobaczcie, klikam na niego i on się nie pojawia, czyli on może dopiero jest tworzony jakby w całej tej bazie. I jeszcze jedna postać, czyli Lava Armored Toilet, który normalnie strzela do nas lawą i jeździ jakimś samochodzikiem, tylko że troszkę zapadamy się w ziemię z tego, co widzę, więc uderzamy, wow! I on sobie też wystrzeliwuje rakietki, ale ta lawa jest w ogóle mega epicka.
I nawet ma okularki na oczach, chyba żeby światła nie widzieć od kameramenów. No i poza tym nie wiemy jeszcze, co jest dalej, ponieważ nie widzieliśmy jeszcze tego w Skibidi Toilet i prawdopodobnie zostanie to dodane dopiero w następnym odcinku Skibidi Toilet. Dlatego na pewno tam wejdziemy, ale to jeszcze nie jest wszystko, ponieważ mamy dużo toalet, które jeszcze musimy odebrać. No i kolejnym miejscem, w które pójdziemy, jest miasteczko. Co to jest?
Jerry, możesz zabrać tylko morfa, wejdź do środka.
Do środka twojego morfa mogę zebrać Tesla Man! Ej, a możemy jeszcze dostać samochód Tesli? To byłoby naprawdę super, ale on ogólnie polega na tym, że chyba razi prądem, z tego co mi się wydaje, bo u góry ma taki prąd.
Ile to jest morfów, Jerry?
No właśnie, tu jest dużo morfów, więc biegniemy sobie po kolejnego i on jest tutaj za krzaczkiem, toaletkę sobie zbieramy, drill toilet kolejny.
On jest epicki, on ruszy tymi wiertełkami, jak chodzi.
Jo, jaki on ma wiertełka, aż cztery i tak łapie nawet tymi wszystkimi wiertełkami.
Ej, szkoda, że nawet nie można wziąć tego i wywiercić tutaj jakby, to byłoby o wiele fajne.
To byłoby mega spoko, jakbyśmy mogli odkopać na przykład jakiegoś morfa, więc może kiedyś coś takiego zostanie dodane, kto wie. Ale póki co jest następna toaleta, Shot Train Toilet?
Choo-choo Train? Ej, zapomniałem o nim.
Mi się to, no właśnie, mi się to też skojarzyło z Choo Choo Charlesem. Pamiętacie, kiedyś istniał taki pająk jak Choo Choo Charles, który był normalnie pociągiem. I tutaj mamy Choo Charlesa, tylko że przebranego za Skibidi Toilet, po prostu sobie założył toaletę na głowę. No i jeszcze ostatnia postać w tym miejscu to ta toaletka, którą mamy, kolejna Tesla Toilet?
Tesla Toilet. Ej, Jerry, chciałeś <laughs> samochód i masz samochód.
Ej, co? Co? O, ale super samochodzik. To jest w ogóle chyba najmniejsza postać, jaką kiedykolwiek znaleźliśmy. Widziałeś kiedyś tak malutkiego Skibidi Toilet?
Nie, chyba Jerry nie, tak mi się wydaje.
On wygląda jak straszny naukowiec, ale w ogóle nawet żadnych animacji nie ma, tylko pewnie może razić prądem, ale to jeszcze nie teraz. Ponieważ w tym momencie kupimy coś naprawdę niesamowitego. Simonek, czy wiesz, co takiego może być?
Może być coś niesamowitszego, skoro mamy wszystkie morfy?
No mamy wszystkie morfy, ale jeśli wejdziemy sobie w nasze postacie, to mamy tutaj paczki i możemy sobie kupić Titan Pack, który kosztuje tylko 150 robuxów, ale jest naprawdę niesamowity, więc bardzo opłaca się go kupić. I zobaczcie, co nam się właśnie odblokowało, Ultimate Titan coś tam. Więc wchodzimy tutaj i sprawdzamy pierwszą postać. Wow, jak ja wyglądam.
Co to jest, Jerry?
Mega ciekawa postać, ona strzela laserami i mamy takich aż 5, a to kosztuje tylko 150 robux, więc mega się opłacało. Kolejną postacią jest taki oto fioletowy, co to jest za postać? On wygląda naprawdę świetnie, w ogóle ma jakieś szczypce. Mogę cię złapać? O, nie, mogę cię uderzyć.
Ej, czekaj, on jest mega kozacki, Jerry.
No mega, w ogóle wszystkie te postacie są naprawdę świetne, mega fajnie on wygląda, biega sobie i ma takie ręce w ogóle jakby zgliczowane. I w ogóle wszystkie morfy są naokoło nas, bo coś mi się chyba zgliczowało, ale to nie jest ważne. A kolejne postacie sprawdzimy w Dubaju, w którym biega sobie jakiś baconek, nie zwracam uwagi, i tu jest jakiś nubek jeszcze z czapeczką.
Co ty, Jerry, powiedziałeś, że kto biega?
Co? No to jakieś baconki, nubki biegają, no tak, o jeszcze oczywiście Simon. W morfach mamy również coś takiego. Ej, przez chwilę myślałem, że on ma jedną nogę, ale ma dwie.
Jakie epicki.
Wow, jak on uderza fajnie i pokazuje. Ej, czy on tańczy? Zobacz, to on tańczy nawet, co jest? Tańczymy sobie, cześć Simonek, tańczymy. Ale ten chyba podoba mi się najbardziej, jakie to jest epickie! To jest jakiś, nie wiem, TV Man z tarczą, z mieczem, jakiś slenderek tutaj z tyłu połączone wszystko. O nie, atakuje nas wielki Skibidi Toilet!
Ej, co jest?
Wielka walka, dobra, niszczycie mieczem i tarczą, bo Co tu się dzieje teraz?
Jakie jest epickie, Jerry, to co ty masz.
No mega epickie, myślałem, że tamta postać jest najlepsza, ale ta mi się podoba jeszcze bardziej, a mamy jeszcze kolejną do odkrycia. Na standardowym świecie również wszystkie morfy tutaj są, zobaczcie, jak dużo jest tego naokoło mnie. No ale ostatnią sprawą jest właśnie on. <laughs> Oho, co jest? Niebezpieczeństwo albo wojna jakaś napisane tutaj na ekraniku. Czy on może latać? On, tak, może latać i to jest po prostu niesamowite.
Co?
Nie wierzę, że ja to kupiłem, ale to była najlepsza rzecz, jaką kupiłem w tej grze. Jeszcze w dodatku możemy sobie nim jakoś uderzać, cyk, on się tak schyla i chyba chce się złapać, żeby gdzieś wyrzucić, więc te postacie były naprawdę epickie. Z tego, co widzę, to w tamtym miejscu też zostały usunięte drzwi, a ja jestem najpotężniejszym TV Manem w tej grze, co?
Co ty powiedziałeś, Jerry?
Nie? Ej, czemu się z tego Drillmana dzisiaj przybrałeś?
O, co? Chcesz się przekonać, jaka boom, let's go!
Ej, co jest? Dobra, wielka walka, masz teraz z tym. Nie, ale ogólnie ja jestem największy. No tak jak myśleliśmy, bo ogólnie miałem nadzieję, że ta postać może będzie większa. On po prostu jest na pewno dużo szerszy, ale to jest najpotężniejsza postać z Skibidi Toilet. No czegoś takiego naprawdę nie ma, więc patrzcie to. Bum, na jedno uderzenie sobie każdego niszczymy, to jest nienormalne. Dlatego jeśli ten odcinek wam się podobał, to pamiętajcie o tym, że zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem oraz łapeczkę w górę i do kolejnego odcineczka, w którym znajdziemy wszystkie nowe morfy.
Narka!
Narka wszystkim!